Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie w środę 6 kwietnia. Teraz odczytam dalszy ciąg tej Ewangelii Jana, tej rozmowy Żydów z Jezusem. Jest to rozdział 8, wersety od szybko patrzę tutaj, 31 do 42. Tak właśnie. <clears throat> Posłuchajmy tej Ewangelii. Jeszua powiedział więc Judejczykom, którzy mu zaufali: Jeśli przestrzegacie tego, co mówię, to jesteście naprawdę moimi talmidim. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odrzekli: Jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy niczyimi niewolnikami. Co masz więc na myśli, mówiąc, będziecie wyzwoleni? Jeszua odpowiedział im: Doprawdy, mówię wam, że każdy, kto czyni grzech, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie pozostaje w rodzinie na zawsze, syn natomiast pozostaje na zawsze. Kiedy więc syn was wyzwoli, będziecie naprawdę wolni. Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, a jednak postanowiliście mnie zabić, bo to, co mówię, nie dociera do was. Mówię to, co pokazał mi mój ojciec. Wy czynicie to, co nakazał wam wasz ojciec. Odrzekli mu: Naszym ojcem jest Abraham. Jeszua odparł: Jeżeli jesteście dziećmi Abrahama, to czyńcie to, co czynił Abraham. Jak na razie postanowiliście mnie zabić, człowieka, który wam powiedział prawdę, którą usłyszałem od Boga. Abraham niczego podobnego nie czynił. Czynicie to, co czyni wasz ojciec. Nie jesteśmy dziećmi z nieprawego łoża, powiedzieli mu. Mamy tylko jednego ojca, Boga. Jeszua odpowiedział im: Gdyby Bóg był waszym ojcem, miłowalibyście mnie, bo ja wyszedłem od Boga, a teraz przybyłem tutaj. Nie przyszedłem sam z siebie. On mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi kochani, dalsza ta cierpliwa rozmowa Jezusa z Żydami. W pierwszym zdaniu Pan Jezus już mówi, zdaje się już trochę tutaj Tak ewangelista rozpoczyna to zdanie, że Jezus powiedział do Judejczyków, którzy Mu uwierzyli, którzy Mu zaufali. Więc jakby w pierwszym zdaniu wydaje się, że to już są ludzie, którzy chcą Go słuchać. A mimo tego właśnie już od razu kontrują to wszystko, co Jezus do nich mówi. Moi drodzy, tak od razu do tego się odniosę. My czasami też możemy być takimi ludźmi, którzy wydaje się, że już zaufali Jezusowi, że już Mu uwierzyli, ale ciągle będziemy kontrować, ciągle będziemy szukać jakiejś wymówki na to, aby nie być świętymi. I Pan Jezus mówi do nich tak. Jeśli przestrzegacie tego, co mówię, to jesteście naprawdę moimi talmidim, czyli uczniami. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Jego nauka prowadzi do wyzwolenia, do otwarcia oczu. I teraz spójrzmy, jaki jest mechanizm ludzki, jak ludzie reagują. Ci Żydzi tutaj, ale to jest zdanie, które może każdy z nas w swoich ustach nie jeden raz, myślę, że doświadczyć albo wypowiada. Oni mu odpowiadają: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy niczyimi niewolnikami. Co za kłamstwo. Prosto w oczy kłamią Jezusowi. Oni naprawdę myślą, że mają przed sobą człowieka, a nie Boga. Oczywiście nie zaufali mu na tyle, żeby w nim widzieć Mesjasza, tak jak to uczynili Żydzi też, inni Żydzi, jego uczniowie, apostołowie. Oni nigdy mu takiego zdania nie wypowiedzieli. A popatrzcie, oni mówią, jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy niczyimi niewolnikami. Naprawdę? Przecież naród żydowski od zawsze walczy o wolność. Niewola egipska, niewola babilońska i jeszcze inne. To jest przecież nieustanne zmaganie się o wolność. To jest naród, który ciągle był przez kogoś uciskany. Byli niewolnikami przez setki, a nawet tysiące lat. A oni teraz mówią Jezusowi prosto w oczy, nigdy nie byliśmy niczyimi niewolnikami. To jest naprawdę, Pan Jezus mógł się zaśmiać, ale oczywiście tu się objawia Jego delikatna miłość. To jest tak, jak dziecko kłamie w żywe oczy swoim rodzicom, a rodzice próbują go podprowadzić, po prostu jakby podsunąć mu ten dowód, że kłamiesz, dziecko, i to nie idź w tym kierunku.
Więc znowu dla nas. Ileż razy my mówimy Panu Bogu, przecież my jesteśmy wolni, nie jesteśmy żadnymi niewolnikami, niczego. Gdybym cię teraz zapytał, siostro czy bracie, jesteś w jakiejś niewoli? Oczywiście odpowiemy absolutnie nie. Nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, żaden wyrok nade mną nie ciąży. I to prawda, tak z grubsza, tak jak ci Żydzi, którzy tam wtedy mu powiedzieli, że no właśnie nie jesteśmy niewolnikami, bo to był czas, w którym już wyszli z Egiptu. Ale Pan Jezus im dalej tłumaczy. Mówię wam, że każdy, kto czyni grzech, jest niewolnikiem grzechu. On sprowadza ich do prawdy o nich samych. Bóg sprowadza nas do prawdy o nas samych, że jesteś niewolnikiem grzechu wtedy, gdy czynisz grzech. Więc nie jesteś wtedy wolny. I co Pan Jezus, do czego nas jakby skłania? Nie mówi nam, że umrzecie, przepadniecie w piekle, że będziecie cierpieć, jeśli z tym nie zerwiecie. Nie mówi tak im też, tylko zaczyna im opowiadać o pewnej relacji. Mówi o tym właśnie, że syn pozostaje na zawsze w rodzinie. Syn pozostaje w rodzinie, nie niewolnik. I mówi, więc kiedy syn was wyzwoli, będziecie naprawdę wolni. Będziecie wolni, kiedy syn was wyzwoli. Przypomnijmy sobie to wczorajsze Słowo Boże, gdy Pan Jezus mówi, kiedy mnie wywyższycie, wtedy poznacie, że to ja jestem, że to ja jestem Bogiem. To wywyższenie na krzyżu to dzisiaj nic innego właśnie jak odpuszczenie, jak wyzwolenie nas z kajdan. I chce nam powiedzieć właśnie Pan Jezus, że wtedy będziecie naprawdę wolni i pozostaniecie w rodzinie na zawsze. To jest dla nas ta dobra nowina. To z tą łagodnością tłumaczy Jezus, że pozostaniecie w rodzinie na zawsze. Moi kochani, rodzina dla wszystkich, tak przynajmniej powinno być, ale oczywiście różne są sytuacje. Rodzina dla nas wszystkich jest jakimś takim, jakąś sferą takiego bezpieczeństwa, tego, że wspomnień też często, jakiegoś takiego dążenia do rodziny, czy do tej rodziny, z której się wyszło, mama, tata, rodzeństwo, czy ta rodzina, którą założyliście, jest takim miejscem, o które my dbamy, bo wiemy, że to jest miejsce miłości. Ale oczywiście w tym ludzkim wydaniu doświadczamy też dużo zła w rodzinach. Natomiast wyobraźmy sobie rodzinę doskonałą, perfekcyjną, rodzinę świętą.
To właśnie Bóg zaprasza nas do tej rodziny i mówi do nas, będziecie na zawsze, pozostaniecie w rodzinie, ale jeśli będziecie wolni. Niewolnicy nie zostają w rodzinie. Niewolnicy są jakby uprowadzeni. Wielu ludzi, dzieci, kobiet zostało uprowadzonych z rodziny. Stali się zakładnikami, niewolnikami. I demon, właśnie nieprzyjaciel, robi wszystko, żeby nas porwać w tym takim najgorszym znaczeniu, żeby nas wykraść z domu, z domu Ojca. My wiemy, co to znaczy czasem, jak dziecko gdzieś się zagubi, szuka go pół Polski, strażacy, policjanci, wszyscy, no bo chcemy, żeby to dziecko wróciło. To wyobraźmy sobie, jak wielkim bólem jest ból miłości Ojca, Boga, gdy dzieci zostają wykradzione tą szatańską ręką na zawsze, na wieki. Chrońmy się przed tym, brońmy się. Pan Jezus powiedział nam dzisiaj, czy jakby nam mówi, gdyby Bóg był waszym Ojcem, miłowalibyście mnie, bo ja wyszedłem od Boga, a teraz przybyłem tutaj. Kochajmy Boga jak Ojca, ufajmy Mu, ufajmy Mu. Wszystko zaczyna się od tego pierwszego zdania, w którym Jezus powiedział: jeśli przestrzegacie tego, co mówię, to jesteście moimi uczniami, poznacie prawdę, prawda was zaprowadzi do domu i was wyzwoli, uczyni was synami, córkami, dziećmi Boga. Jeśli poznacie prawdę i będziecie przestrzegać tego, co mówię. Żeby przestrzegać tego, co mówi Jeszua, trzeba to najpierw znać, trzeba tego najpierw słuchać. Dlatego ta codzienna Ewangelia, czy więcej czytania Słowa Bożego, rozważajcie. To mogą być krótkie zdania, ale poznawajcie prawdę, bo dopiero ta prawda nas wyzwoli, żadna inna. Choćbyśmy oglądali nie wiadomo co i nie wiadomo w jakiej rozdzielczości HD, Full HD i co tam jeszcze ludzie wymyślą. Tylko prawda płynąca ze Słowa Bożego, którą przekazuje nam Bóg, którą przekazuje nam Kościół, tylko ta prawda nas wyzwoli i staniemy się naprawdę dziećmi i będziemy w rodzinie na zawsze. I demon nie wykradnie tych, którzy będą znali też innymi słowy głos pasterza, bo pójdą za nim, a nie za najemnikami. Tego wam życzę.
Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę błogosławionego dnia. Czujcie się jak w rodzinie, wszyscy pod niebem i ci, którzy słuchają Chrystusa, mogą się czuć jak w rodzinie. Z Panem Bogiem.